Aż trzydzieści milionów euro trafi do organizacji pozarządowych w Polsce. Rozpoczął się konkurs, w którym o dofinansowanie mogą ubiegać się stowarzyszenia, fundacje, spółdzielnie socjalne czy koła gospodyń wiejskich. W Koszalinie odbyło się spotkanie informacyjne dotyczące programu Aktywni Obywatele.
W czwartkowym spotkaniu udział wzięli przedstawiciele kilkudziesięciu organizacji nie tylko z województwa zachodniopomorskiego. Prowadzący opowiedzieli o założeniach programu i zasadach pierwszego konkursu, ale także odpowiadali na liczne pytania.
To jest projekt, który popularnie nazywa się funduszami norweskimi, chociaż składały się na niego też Islandia i Luksemburg. Jest projektem akurat ten dedykowanym aktywności obywatelskiej i jeździmy po Polsce, żeby go promować, chociaż jak mówię, głód jest duży, ale też tłumaczyć, jakie są intencje tego projektu.
Z funduszy norweskich korzystało w przeszłości między innymi Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną w Koszalinie. Dzięki wsparciu finansowemu w mieście powstały mieszkania treningowe i wspomagane.
Był to dobry wybór, jeżeli chodzi o działania skierowane do osób niepełnosprawnych. Był taki początek nasz tworzenia w ogóle tej, tego pomysłu mieszkalnictwa i treningowego, i wspomaganego właśnie dla tej grupy beneficjentów. No, udało się to doskonale. W tej chwili realizujemy projekt i z Unii Europejskiej, teraz kolejny z PFRON-u. No i chcielibyśmy sięgnąć po raz kolejny z funduszy norweskich, no, ponieważ no, chcielibyśmy jakby tą ideę kontynuować, bo widzimy sens, cel i widzimy no, rzeczywiście takie rezultaty bardzo pozytywne.
Uczestnicy spotkania podkreślali, że możliwość wymiany poglądów, rozwiania wątpliwości oraz konsultacji ze specjalistami jest bardzo cennym doświadczeniem.
Dzięki takim spotkaniom możemy faktycznie dowiedzieć się, jeszcze nie czytając tych wszystkich dokumentów, a jest ich naprawdę dosyć dużo, czy w ogóle powinniśmy startować tam. Akurat to spotkanie było o tyle ciekawe, że przygotowało uczestników do tego, żeby się zastanowili, czy ten projekt, który realizują, wpisuje się w założenia programowe.
Dotacje w ramach programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy będą przyznawane na działania w trzech obszarach: aktywność obywatelska, prawa człowieka i równe traktowanie oraz wzmacnianie grup narażonych na wykluczenie. A jakie projekty warto zrealizować w Koszalinie?
Moim zdaniem w Koszalinie najbardziej potrzebne są takie projekty, które angażują mieszkańców. Za nami są lata takich projektów, w których my zapraszaliśmy mieszkańców na przykład na darmowe warsztaty, a teraz potrzebne są takie projekty, w których mieszkańcy przyjdą, zrobią coś wspólnie, przeanalizują, przemyślą i na przykład wspólnie zmienią swoje podwórko. Albo seniorzy, którzy wspólnie zaplanują, przygotują spektakl teatralny. Takie, które już włączają mieszkańców na etapie tworzenia tych projektów, które jak najmocniej ich aktywizują.
Więcej informacji o programie dotacyjnym można znaleźć na stronie internetowym aktywni obywatele kropka org kropka p l.